Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Nie jest tajemnicą, że zajmując się zawodowo kulturystyką, podejmuje się pewne ryzyko. Wyrazem tego są przypadki przedwczesnych zgonów bardzo uznanych reprezentantów tej dyscypliny, które omawiałem we wcześniejszych materiałach. Trzeba jednak pamiętać, że te przykłady niekoniecznie muszą odzwierciedlać regułę. W tym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie kulturyści żyją średnio krócej niż przeciętni ludzie lub reprezentanci innych dyscyplin. Okazuje się bowiem, że mamy na ten temat bardzo ciekawe dane, które dają jednoznaczną odpowiedź, jakie ryzyko podejmują zawodowi kulturyści. Jeżeli chodzi o porównanie śmiertelności w grupie kulturystów i ogółu populacji, to trafiłem na dwa źródła, z których można wyciągnąć zupełnie przeciwne wnioski. Pierwsze z nich jest, można powiedzieć, mniej oficjalne, ponieważ znalezione na stronie The Barbell. Niemniej włożono w przedstawione wnioski dużo trudu i na pewno artykuł jest warty skomentowania. Analiza pochodzi z dwa tysiące dziewiętnastego roku i polegała na znalezieniu wszystkich uczestników zawodów mister Olympia i Arnold Classic, czyli dwóch największych zawodów kulturystycznych, a następnie zobaczeniu, jak wygląda śmiertelność w tej grupie elitarnych zawodników. Innymi słowy, ilu z nich żyje, ilu umarło i w jakim wieku, a następnie porównanie wyników do ogółu populacji amerykańskich mężczyzn. Wzięto pod uwagę dwustu osiemdziesięciu sześciu kulturystów. U dwustu sześćdziesięciu dziewięciu udało się ustalić, czy żyją, czy też nie, i tak dwustu trzydziestu pięciu żyło i trzydziestu czterech umarło. Następnie tych dwustu sześćdziesięciu dziewięciu mężczyzn podzielono ze względu na rok urodzenia i patrzono, jaka śmiertelność występuje w każdej z grup kulturystów urodzonych na przestrzeni konkretnych lat. Dane przedstawiono za pomocą widocznego na ekranie wykresu. Zgodnie z legendą, niebieska linia oznacza śmiertelność kulturystów, pomarańczowa mężczyzn populacji amerykańskiej. I tak dla przykładu wśród kulturystów urodzonych między tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim a tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym śmiertelność wynosi jakieś czterdzieści pięć procent, natomiast w populacji amerykańskich mężczyzn niemal sześćdziesiąt procent. Ogółem u zawodowych kulturystów mieliśmy współczynnik śmiertelności dwanaście i sześć, natomiast u amerykańskich mężczyzn czternaście i trzy. Wniosek z tego jest taki, że nawet kulturystyka na najwyższym zawodowym poziomie jest zdrowszym trybem życia niż ten przeciętnego Amerykanina. Nie była to jednak przesadnie duża grupa kulturystów, także nawet pojedyncze przypadki mogą istotnie wpływać na osiągane wyniki. Na przykład pisano tutaj o śmiertelności w grupie zawodników z najmłodszej grupy, czyli urodzonych w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych.
Zanotowano wtedy tylko jeden przypadek Dallasa McCarvera, co oznaczało śmiertelność jeden na trzydzieści dziewięć, czyli dwa i sześć dziesiątych procent, mniej niż trzy i siedem dziesiątych wśród przeciętnych Amerykaninów. Aktualizując te dane do stanu dzisiejszego, czyli uwzględniając mister Olympia i Arnold Classic rozegrane w dwa tysiące dwudziestym, mamy czterdziestu dwóch kulturystów. W dwa tysiące dwudziestym odszedł Luke Sandoe, co zmienia wskaźnik na cztery i osiem i obecnie śmiertelność wśród kulturystów jest większa. Niemniej na razie są to bardzo pozytywnie wyglądające dane. Następnie zawężono okres, tym razem patrząc tylko na kulturystów urodzonych między tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, czyli w wieku od czterdziestu do sześćdziesięciu pięciu lat. Wzięto pod uwagę sto siedemdziesiąt osiem nazwisk, z czego zmarło szesnaście, co daje śmiertelność na poziomie dziewięciu procent w porównaniu do dziesięciu i dwóch amerykańskiego mężczyzny, czyli znowu wynik na korzyść kulturystyki. Warto jeszcze rzucić okiem na te słupki, pokazujące bardzo niepokojącą śmiertelność wśród wrestlerów, niemal dwa razy większą niż u kulturystów. Z drugiej strony mamy takie ligi jak N B A, N F L czy M L B i tutaj śmiertelność wśród zawodników jest średnio mniejsza niż pięć procent. Z tej analizy można wyciągnąć następujące wnioski. Po pierwsze, jeżeli chodzi o śmiertelność elitarnych kulturystów na poziomie mister Olympia i Arnold Classic, to jest ona mniejsza niż ogółu populacji. Innymi słowy, autorzy artykułu twierdzą, że stwierdzenie, iż ci kulturyści umierają młodziej, jest nie na miejscu. Z drugiej strony, patrząc na także elitarnych zawodowców, ale z innych dyscyplin, jak koszykówka, futbol amerykański czy baseball, to tutaj kulturystyka niestety odstaje i śmiertelność w grupie wiekowej czterdzieści sześćdziesiąt pięć lat jest niemal dwukrotnie większa. Co można zarzucać tej analizie, to po pierwsze wielkość analizowanej próbki, wynoszącą niecałe trzysta osób. Po drugie, patrzono tu tylko na absolutne szczyty kulturystyki, nie biorąc pod uwagę tego, jak wygląda sytuacja u odnoszących mniejsze sukcesy zawodników. Pod tymi względami lepiej prezentuje się badanie przeprowadzone w dwa tysiące szesnastym roku, które wzięło pod uwagę tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem profesjonalnych kulturystów, co daje prawie sześciokrotnie większą próbkę. Jeżeli chodzi natomiast o dane o śmiertelności, to uzyskano je dla pięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu zawodników, czyli w praktyce przeanalizowano nieco ponad dwa razy większą ilość danych. Osiągnięto przez to dramatycznie różne rezultaty, bowiem okazało się, że w grupie kulturystów startujących na przestrzeni lat tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do dwa tysiące czternaście śmiertelność jest aż trzydzieści cztery procent większa niż w ogólnej populacji. Biorąc bowiem pod uwagę dane statystyczne, w tak licznej grupie spodziewa się czterdziestu zgonów w populacji amerykańskich mężczyzn, natomiast wśród kulturystów było ich pięćdziesiąt osiem.
Zadając sobie jednak pytanie, z czego tak naprawdę wynikają różnice w rezultatach uzyskanych w tych dwóch analizach, okazuje się, że użyto tu zupełnie różnych danych, jeżeli chodzi o śmiertelność wśród amerykańskiej populacji. Biorąc pod uwagę ten wykres, w grupie wiekowej od czterdziestego do sześćdziesiątego czwartego roku życia mamy dwadzieścia trzy spodziewane zgony wśród pięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu osób, czyli siedem wśród stu siedemdziesięciu ośmiu. W artykule na The Barbell mieliśmy natomiast dane o aż osiemnastu spodziewanych zgonach, bowiem podany współczynnik w tej grupie wiekowej to nieco ponad dziesięć procent. Oczywiście możliwe, że się mylę i jeżeli tak jest, proszę o sygnał i wyjaśnienie w komentarzach, ale stosując śmiertelność podaną w badaniu z dwa tysiące szesnastego, dane z przytoczonego artykułu ze strony The Barbell o szesnastu zgonach wśród stu siedemdziesięciu ośmiu kulturystów w wieku czterdzieści do sześćdziesięciu pięciu lat dają śmiertelność ponad dwa razy większą niż w populacji amerykańskich mężczyzn. Wtedy oba źródła miałyby takie same wnioski. Kulturyści faktycznie umierają znacznie młodziej niż przeciętni Amerykanie i teraz należy zastanowić się, z czego to wynika. W przytoczonym badaniu we wnioskach można znaleźć następujące sformułowanie. Przyczyna tej zwiększonej śmiertelności jest obecnie nieznana, ale podtrzymuje możliwość, że używanie dopingu oraz unikalny sposób przygotowania do zawodów, na przykład ekstremalne wahania wagi, mogą przyczyniać się do śmierci młodszych profesjonalnych kulturystów. Zanim przedstawię hipotezy odnośnie tego, dlaczego tak się dzieje, warto rzucić okiem, z jakich powodów odchodzą zawodnicy. W tym celu wrócę do artykułu ze strony The Barbell, gdzie zebrano dane w widocznym na ekranie diagramie. Jak widać, ponad czterdzieści procent przypadków związanych jest z dysfunkcją układu krążenia w porównaniu do jednej czwartej przypadków w ogólnej populacji. Wyróżnia się także niewydolność nerek, gdzie mamy jedenaście i dziewięć dziesiątych procent u kulturystów, a tylko jeden i osiem procent w populacji. Przede wszystkim mamy tutaj zatem kwestię mięśnia sercowego i jak udowodniono w badaniach, długotrwałe stosowanie sterydów anabolicznych negatywnie wpływa na jego funkcjonowanie. Dla przykładu tutaj wykazano, że użytkownicy sterydów anabolicznych mieli wyższe ciśnienie tętnicze oraz zmiany strukturalne w sercu polegające na przeroście lewej komory. Mięsień sercowy, który musi dostarczać krew do dodatkowych kilogramów mięśni, pracuje niezwykle ciężko, przez co dochodzi do jego hipertrofii, z czego mówiąc w ogromnym skrócie wynikają komplikacje. Podobnie rzecz wygląda przy zawodnikach dyscyplin wytrzymałościowych. Nie chcę tutaj wchodzić w za mocne szczegóły, ale wielkie serca powodują problemy z ukrwieniem samego mięśnia sercowego, ale także innych narządów, jak mózg czy nerki. Kulturystyka wiąże się także ze spożywaniem ogromnych ilości pożywienia, co można było zobaczyć w moim materiale na temat potwornych diet zawodowców.
Taka ilość spożywanych kalorii powoduje wysokie poziomy glukozy we krwi, insuliny, produkcję bardzo dużej ilości wolnych rodników i w efekcie przyspiesza proces starzenia. Na co zwraca się także uwagę, to skutki nadużywania hormonu wzrostu, który powoduje wzrost stężenia I G F jeden. Ten z kolei wiąże się ze zwiększoną proliferacją komórek i w efekcie stwarzanie pola pod rozwój nowotworów. Na to nakładają się choroby wrodzone, które połączone ze stosowaniem wspomagania stwarzają niebezpieczną sytuację. Tak tłumaczy się chociażby przedwczesne odejście Zyza, mającego wrodzoną wadę serca, która przyczyniła się do jego zgonu. Są zatem wnoszone liczne poszlaki tłumaczące smutne statystyki, z najważniejszym aspektem związanym z mięśniem sercowym, ewolucyjnie nieprzystosowanym do zasilania takiej ilości masy mięśniowej.
Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.